Dzisiaj vlog. Byłem właśnie w Nano Gym na sparingu. Takim leciutkim. Jestem na Kijowskiej jedenaście w Warszawie. W tle mijam najdłuższy budynek warszawski, tak zwany Jamnikowiec, czy tam Jamnik, czy nie, Mrówkowiec się chyba nazywał. siedemdziesiąty trzeci rok. Budynek ma pół kilometra, pięćset chyba osiem metrów. A ja postanowiłem w dniu dzisiejszym, ponieważ mam taki luźniejszy dzień, to się przejść po Warszawie. Dawno nie łaziłem, to idę. Jakoś tak nie chronologicznie to wszystko nagrywam. Taka zamieć jest, to mi przywiewa pomysły i przypomina. Dzisiaj mieliśmy na sparingu kultową postać związaną z armwrestlingiem. Był z nami Konstanty Królik, zawodnik utytułowany. Zobaczcie, co on wyprawiał z ludźmi.
Ale tak wygląda troszkę w sumie.
Nie będzie. Ja siebie nagrywam, bo to Fab Forever.
A, no pewnie. O kurde, co tam się dzieje? Było sto pięć, a półtora miesiąca później osiemdziesiąt pięć.
W Spartanie? Dobrze, masz siłę. Chodź w lewo.
Uo.
Nie rób tak. Nie rób tak. Weź mu puszczaj, Michał, jak on tak się wygina, bo złamiesz mu rękę. Bo on ma ambicje bardzo wysokie. Bo jest moment od złamania ręki, wiesz o tym? Chyba przyciągaj ten łokieć do... O właśnie, bo...
Nie widziałem ostatnio pana, żeby startował na zawodach.
Nie, nie, jeżdżę, bo już mam tyle medali, to nie wiem, tam się woli. Ja najwięcej medali w Polsce.
Proszę?
Najwięcej medali w Polsce mam ja.
Co tak wzdychasz?
Słabo już.
A Się wycofał ostatnio, nie?
Starość nie radość.
Nie.
Młodość nie wieczność.
Będę na filmie?
Będziesz. Bez swojej zgody opublikuję.
Okej.
Zrobię wszystko, co będę chciał.
Pozdrawiam moją dziewczynę.
Tak?
No.
Czyli mogę się spinać.
A ty widział, как Ильхан делал шестьдесят?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
pięć kilo. Rekord.
Może z Karolem się posiłuj, to będzie dla ciebie.
O, jest, jest. Waga pewnie stówka, nie?
sto dwadzieścia pięć.
Jezu.
dwadzieścia dwa.
Jak cię widziałem ostatnim razem, <laughs> co że jest żarło tego czasu.
Wystarczy?
Elbow, elbow. Tam rękę. Ile masz? Nie dobrze, nadgarstek.
Nie będzie.
Hmm.
Попробуй.
Ty przypadkiem na kadrowo nie chodziłeś?
Chodziłem. Chodziłem. Nie na kadrowo, to... Czy tam raz, to jest tam na tym.
Yy, Robertowie.
No nie, tak, ale ja chodziłem tam jeszcze jak był na Kowalskiej.
Let's go!
No, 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 ja cię właśnie chyba kojarzę.
Tak, tak, ja też się pamiętam. cztery lata temu. Tyle się zmieniło, że już mało ludzi mnie kojarzy z tego okresu.
Zamknijcie ręce, nadgarstki, nadgarstki, nadgarstki.
Ja myślałem, że o kadrowej.
Nadgarstki.
No właśnie.
Nadgarstki.
Ja na kadrowej chyba
Let's go.
Masz mokrującą w ogóle. Szarą.
Centrum troszeczkę. Centrum. Nadgarstki. Prostujemy.
Dalej nie ma centrum. Do Wojtka.
Let's go.
Nadgarstek, mocno, mocno nadgarstek. Wygrywam nadgarstek.
Może się.
To nadgarstek, mocno nadgarstek. To ty masz tańego lekarstwa.
Proszę?
Ty masz tańego lekarstwa.
Nie, to jest technicznie.
Nie wiem, czy trzeba polskie mistrzostwo.
Ja?
Ja powiem wam to, co sprawdzi siłę, to sprawdziłem, czyli tak na pięć sześć waży mam siłę, więc...
Przepraszam cię, póki co.
Z adrenaliną tak się...
W zeszłym tygodniu wydałem chyba trzysta osiemdziesiąt czy czterysta w hurcie i muszę coś sobie zostawić.
No. Dam sobie przewagę.
No właśnie.
Przewagę?
Tak.
Dobrze. E,
Okej. No nie, nie, to na prawo nie.
Tutaj się nic nie dzieje.
Jeszcze rewanż.
O, się strzela.
Jak nie wyjdziesz mocno na górę, to...
Flashpin.
Widzisz? To już jest złapanie, to jest trzymanie. Przedramię i ciągnięcie po prostu w dół, nie? Jeżeli jest mocno...
Moich słabych rzeczy to biceps, bok.
No wiesz, no przykładowo, nie? Jak masz tę rączkę tak zwijaną, nie? I chcesz sobie ładnie poćwiczyć ten. Przykładowo chcesz sobie... Ja to nie, to nie będę ćwiczyć. W tym momencie walka kilka koksów to jest...
To żadnych łamanie ręki, bo, bo ja później będę musiał to wykasować.
No właśnie, z plecami spróbuj go do siebie trochę.
Nie z tej pozycji.
Proszę.
Nie, nie, tak, nie, nie, nie.
Teraz to już nie.
Ja się odpuszczać pewnie spokojnie.
Tych przegranych pozycji już masz tu rękę, to już kurwa nie ma
Ja
Nie będzie
co
odpuszczam.
ocen.
Jak nie jesteś na zawodach, to nie da się.
Dokładnie. Na zawodach też czasami można. Jak widzisz po prostu albo sfaulować, nie?
To szkoda, że nie masz albo kontuzji na rączkę. Jak na będę czysty, to przeciwnik też potrafi skoczyć.
Widzisz?
No to bateria się zużywa. Klisza pęknie. Dobra. Ładnie, ładnie, Kacper.
Patrz na rękę, patrz na rękę.
O, brawo.
Ojej.
Ładnie.
Jeszcze.
Wygrana zupełnie niepotrzebnie. Kacper jest cały czas w bezpiecznej pozycji i nie ma problemu. No teraz nie jest.
Teraz, spróbuj, spróbuj tak trochę przez górę tak.
Otwórz mówić.
To już jest za
Kurde.
Troszkę wypadła.
Dobra, puszczamy.
Okej.
Pamiętam, był na dobicie.
No weź kiedyś inny, nie?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
O proszę, jaka O nie, to
Robisz sobie przerwę, nie?
No teraz coś będzie.
Widzisz? Ja jeszcze mam przerwę, nie? I tu robisz sobie po prostu tu wchodzisz.
A ja wolę właśnie w górę u niego, bo tutaj nie mam szans.
No. No patrz, widzisz? Próbuj na górę.
Uderzyłem, co widzisz, bo on to dobrze pokazuje, że chodź tutaj z tej strony, zobacz, pokaż mu tam przerwę, zobacz, jaką dużą przerwę robisz, widzisz?
No, no.
Chłopie, zrób tak jak wcześniej, tak jak zrobiłeś wcześniej taką dziurę dużą.
To jest sobie dlatego ważne. To jak zaczynali z nim walkę, już miałeś tak palcem
Widzisz?
Nie ty, tylko ty.
wyciągnięte, nie? A jak masz...
No tu taką dziurę robisz, ten palec to bardzo daleko sięga, ale to ma ten
No, trzeba też paluchami, to tak?
I tu tylko wchodzisz.
czas, żeby wejść w, ten, w tą pozycję co ty.
Widzisz?
Mhm.
Czy już zrozumiałeś?
Tu dla a jeżeli górowy
Mam nadzieję.
A jeżeli teraz
trzeci, czyli widzisz, jak wchodzisz,
A S M R.
jeżeli źle zrobisz, zostaniesz wyrzucony z klubu.
nie? To nie, nie próbujesz na wszelką siłę
Jasna sprawa.
Nie wiem jakiego, ale...
podciągać zamek,
Nikt na
Grzesiek będzie bardzo
nie?
zdjęciu ci się nie zmieszczą.
niezadowolony, nie będzie więcej stukania punktów.
Widzisz? Widzisz?
Jeżeli widzisz, że ktoś ci
Na amatorski.
Przepraszam, <laughs> wróćmy do pytania.
kombinuje tu, to sobie ustawiasz, tylko
Co robicie z Grześkiem jeszcze? Ścigacie co?
Punkty powiedziałem, nie wiem, co usłyszałeś.
Zaliczacie punkty? Ba- tak zwane bazy.
Tak, tak. Bieg, biegamy.
Bazy, zaliczają bazy. Normalne w armwrestlingu.
Bo jeżeli ja tu wchodzę, nie? To ja sobie przerwę zrobię i ci po prostu od razu wejdę.
Męski sport. Dwóch spoconych mężczyzn na poduszce.
Widzisz? Jak ci od razu wejdę, tak?
Jeszcze się dotykałem za rękę.
Tak. I się patrzą w oczy.
Już
Właśnie.
A niektórzy krzyczą.
prona, ten, który atakuje na pronację, ma przesrane.
O, jak był ten w Wardowicach ten Luka.
Panowie, słuchajcie, w moim wieku się można pochwalić, ale jeszcze nie. To jest ilość moich medali.
O Jezu.
Dopiero połowa kolekcji.
A to przybliżone jeszcze tak oddalić i będzie taka wielka ściana.
Jeszcze bez, bez pucharów pewnie, tak?
No tak. Nie no, puchary plus, plus dyplomy.
No to przecież ktoś to może zgłosić, bo to zagrożenie budowlane. <laughs>
Nie mam, mam cały pokój taki zrobiony w, w, tej, w tym momencie, także...
Ręce jako broń biała.
No.
O, a tutaj jestem, zobaczcie, wielkim mistrzem świata, z dwoma mistrzami.
Powinien być pozwolenie.
Nie, na razie zmęczony jestem.
Brzęki Cyplenko.
O, A.
Stanę.
A to z tego, to, to jest z tego meczu, co oni się właśnie siłowali, co
A z której, który to złoty próg?
Mistrz obok Cyplenków Brzeg.
jeszcze Brzęk wygrał ostatni raz?
Tak, tak, tak.
Legenda obok Cyklentów i Brzeg.
Po prostu Denis podszedł po zdjęcie.
Tak. Ale to jest z, tej, z tego roku, co oni tam...
No, ale kto miał okazję złapać Denisa za rękę, to powiem ci, że...
Ja, ja Oj.
Jak taki zastrzyk.
No.
Nie, jego ręka cyplenkowa, jego dwa palce, nie, to jak moje, kurwa, ze trzy.
Скільки сили в кісті.
Ja z, ja z nim mierzyłem rękę, tak się przyłożyłem rękę,
Все болить.
No ja to samo.
o tak, to, mnie, to było jego ty, tyle wystawały, dosłownie o tyle, tyle wystawały jego palce od, od moich rąk.
Jego jeden palec jest jak moje trzy.
Już takie grube paluchy, ma takie małe, nie?
Widać, on ma takie śmieszne kciuki, bo on ma taki bardzo szeroki paznokieć od kciuka i przy okazji przy każdym.
No ale mówię ci, on tak o to kurde człowieku, jego palec to jest
Да не stop, попробуємо чи без тапка. Але ну,
Ty za kciuka trzymasz, jak chcesz się
ręka, nie?
е,
z nim siłować.
Tak, nasze palce to są palce,
Uuu. Chodzi
No, no, no,
to są kiełbasy.
No, dosłownie, gość ma taką bułę, a jak go łapiesz, nie, jak ja go złapałem, to nie mogę nawet objąć, nie?
chodził trochę, chodził tematu. Wiesz, od razu tak się ma zwycięstwo.
A to złapałeś go?
Wojtek, ty na prawą startujesz za tydzień, ty.
Wiem.
Uspokój się.
Ale to ja tak delikatnie.
To na lewą, a na lewą nie startujesz?
Też. Ale lewą to ja tam w ogóle nic nie muszę.
Zniknął, też się zdziwiłem, jak zobaczyłem tamto.
Ty jesteś mocniejszy na lewą chyba, nie?
Teraz tak. A przez chwilę byłem na prawą.
Aha.
Ale mi się zepsuł kciuk i...
Tutaj jestem, tutaj jestem z Burnejką. To było w dwa tysiące.
Jezu, ile to lat temu.
Dobrze.
No nie tak, no ile lat? W siedemnastym roku, w siedemnastym.
A to były te zawody tam u niego na tym.
Tak, nie, tak, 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 byłem właśnie, no
O nie.
A, no wiem, wiem.
to. A tutaj jestem.
A, Marcinem, no.
Czy wyciągaj?
Widziałem to nagranie gdzieś jedno.
No wyciągaj. O, luzuję.
Ja rękę mam czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem?
No weźmy to rękę, to to to, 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 to ręką.
Seniorów to jeszcze pan pewnie tam
Fajny sport. Tylko trzeba, jeżeli masz
Nie, bo ja tam
pozakładał.
kogoś, kto ci poprowadzi, nie?
ja, ja jeden w Polsce zdobyłem na ośmiu zawodach, po, po sześć medali na jednym zawodzie
Od początkującego, to nic ci się nie stanie.
Jeszcze tak trzeba zahaczyć.
zdobywałem.
A.
Po czterdzieści osiem medali bo
Najważniejsze
Właśnie my się tam z Bogdanem siłowaliśmy.
trenowałem niepełnosprawnych, masters i grandmaster,
ładnie systemem,
Co chłop mnie
tak?
nie?
Zdobywałem po, po sześć medali
pokonywał, ale musiałem parę razy się
Nie?
zdobywałem, przez sześć, sześć, osiem lat.
zamachnąć, żeby jego
No.
W sensie ten, w seniorach pan chciał kogo, czy nie?
Też, tak, przegrywałem.
O, ja nie umiem gubić nadgarstka.
No i przegrywałem też, tak wiesz, przegrywałem.
A ja chcę zrobić.
Już tam w wieku. To.
Nie no, tam co, co, co drugi na boksowaniu.
Masz czy miałeś?
Tak, co drugi? pięćdziesiąt procent.
No.
Tak, oczywiście, to temat na dobrze.
dziewięćdziesiąt? No dobra, może faktycznie dziewięćdziesiąt.
To nie możesz się zastanawiać barkiem.
No.
Jeszcze im wyższa waga, tym
Nie, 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 nie biorę tych, tych, tych juniorów, tam nie, juniorów, może dziewczyn to nie.
O, zerwałeś mi rękę. Rękę złapałem.
A ci, ci, ci wyżsi to albo w tych, w tych mastersach już, znaczy, albo w tych seniorach, to wyższa półka to...
Nie. Kurwa, brak formy.
Dobra, aparat się
Nie, to nie.
Ale słuchaj, jak ja, że tak powiem, muszę odbudować nadgarstki od początku, to
już dymi. Seba, co tak słabo? Przyszedł tutaj, dopiero co
Zmęczony.
siłą nadgarstek to wiesz, oddajesz inny, nie?
przyszedł taki nubis.
Tak.
Dobra. Jezu. Sepa.
Spróbuj go
Jak,
To nie patrz.
przytrzymać.
jak, jak masz rękę tu już przegraną, to nie ciągnij. Po co? Żebyś sobie rękę złamał.
Ostatni raz.
Tak, właśnie, to ja o tym mówiłem. Panie, już nie, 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 nie liczy do końca.
Patrz, ty już za sekundę przegrasz, już nie...
Oddajesz dużo pronacji też.
Nie, no dobrze, niech sobie trzymaj, trzymaj.
Już, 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 już,
O, i ty już masz przegraną.
E, to już tak.
teraz puszczasz, teraz trzeba puszczać.
Już nie musisz... Normalnie masz tu poduszkę, nie?
No ale teraz nie mam.
Most Świętokrzyski. Właśnie opuszczamy Pragę. Zbliżamy się do Śródmieścia. Wisła płynie w zawiei śnieżnej. Fajna dzisiaj jest pogoda. Normalnie nikogo nie ma. Człowiek może w spokoju sobie pospacerować praktycznie w centrum Warszawy. Jeszcze mi zostało kilka kilometrów. Chyba dojdziemy sobie do zachodniego. Nie wiem jeszcze, czy przez Odolany, czy przez Śródmieście. Na pewno do góry Tamką.
Podróż do domu była męcząca, bo po pierwsze myślałem, żeby dojść do tego zachodniego, tak jak mówiłem wcześniej, ale się okazało, że po prostu byłem cały mokry, bo się za ciepło ubrałem. Gdy doszedłem do Pałacu Kultury, stwierdziłem, wracam do domu. No i to był błąd. <laughs> W sensie tym pociągiem, bo w pociągu zbiła się przednia szyba i pięćdziesiąt cztery minuty czekałem na dworcu w Błoniu, siedząc oczywiście w ciepłym pociągu, na całe szczęście, ale jednak. Myślę, że dzisiejszy odcinek był dosyć ciekawy, przynajmniej dla mnie był na pewno dzień ciekawy. Byłem z psami na spacerze dodatkowym, więc mam dzisiaj dwadzieścia tysięcy pięćset kroków. Pewnie to nie jest dużo dla niektórych. No dla mnie to jest ogromna ilość kroków. Prawie siedemnaście kilometrów. Do następnego. Cześć.